Podróż Jezusa Chrystusa po ukrzyżowaniu jest tematem, który od wieków fascynuje teologów i uczonych. Wierzono, że w okresie między śmiercią a zmartwychwstaniem dokonał w sferze duchowej niezwykle ważnych czynów, jak opisano w Dziejach Apostolskich 2:31, 1 Piotra 3, 18, 20. Jezus nie przebywał w Hadze, lecz został wskrzeszony, ogłaszając zwycięstwo i wolność, wypełniając proroctwa i ujawniając boski plan odkupienia poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Szczególnie intrygująca jest myśl, że Jezus głosił duchom w więzieniu. Te wersety sugerują, że mówił do tych, którzy byli zatrzymani od czasów starożytnych, prawdopodobnie od czasów Noego. To nie tylko potwierdza sprawiedliwość i miłosierdzie Boga, ale także podkreśla, jak daleko sięga służba Chrystusa, która przekracza granice życia i śmierci. Wielu uważa, że idea grabieży piekła jest kluczowym momentem w historii zbawienia, kiedy Chrystus zwyciężył siły ciemności. Jego wydarzenie jest otoczone tajemnicą i domniemaniem, ale leży w centrum chrześcijańskiej wiary, ponieważ podkreśla dominację i władzę Jezusa nad wszystkimi światami widzialnymi i niewidzialnymi. Badając te nauki, zachęcamy się do rozważania, jak relacje biblijne, pierwotne nauki chrześcijańskie i współczesne przekonania łączą się, aby pogłębić zrozumienie boskiej władzy Chrystusa. Oświecenie współczucia boskiego poprzez głoszenie kazania więźniom duchowym jest nieustanną inspiracją i prowokacją dla wierzących na całym świecie. Nieprzerwana ciągłość służby Jezusa Chrystusa po ukrzyżowaniu jest kamieniem węgielnym chrześcijańskiej teologii, podkreślając Jego suwerenność nad życiem i śmiercią. W 1 Piotra 3, 18-20 podkreślono, że Jezus całkowicie odniósł sukces w przyniesieniu nadziei i zbawienia całemu stworzeniu, dowodząc, że Jego łaska i odkupienie mogą dotknąć każdej strony istnienia. To przesłanie jest dla wiernych latarnią pocieszenia i nadziei, gdyż potwierdza, że plan Boży na zbawienie obejmuje wszystkie aspekty życia. Dla naszego życia przepowiedziane w Psalmie 16 zmówienie o zmartwychwstaniu Chrystusa nie tylko jest wydarzeniem historycznym, ale także wypełnieniem Bożym, co umacnia naszą wiarę w dokładność i wiarygodność Pisma Świętego. Hebrajski termin ze'ech, oznaczający porzucenie, użyty w psalmie wskazuje, że pobyt Jezusa w Szeol czyli Hadesie, był celowy i przemijający, a nie porażka śmierci. To podkreśla efemeryczność śmierci Jezusa i wzmacnia nadzieję i triumf, które są nieodłączne od proroctwa. Śmierć Jezusa była integralnym elementem boskiego planu wyzwolenia ludzkości z grzechu i śmiertelności. Jego wyprawa przez śmierć stanowiła część większego planu, który zakończył się jego ostatecznym zwycięstwem nad śmiercią i jego rolą jako pierwszych owoców zmartwychwstania. Jako owoce pionierskie. Jezus nie tylko przedstawia to, co czeka nas w przyszłości, ale także gwarantuje, że ci, którzy naśladują Go w wierze, również doświadczą zmartwychwstania. To przekonanie jest kluczowym punktem w historii duchowej, który zapewnia transformacyjne kierunki dla naszego życia. W wierze dla wszystkich wierzących pojęcie Szeol w Starym Testamencie jest skomplikowane i wieloaspektowe, stanowiąc kluczową podstawę dla licznych narracji i nauk w Piśmie Świętym. W judaizmie Szeol często nie jest postrzegany jako królestwo tortur, ale raczej jako obszar, w którym dusze zamieszkują po śmierci, istniejące w cieniach. W przeciwieństwie do późniejszego chrześcijańskiego poglądu na piekło jako miejsce wiecznego karania, Dzieje Apostolskie 2:27 podkreśla, że Bóg nie porzuca swego ludu w śmierci i pozostaje obecny nawet w Szeolu. Ta boska obecność wskazuje, że sąd i sprawiedliwość istnieją nawet poza grobem, co oznacza, że sprawiedliwi nie będą karani w Szeolu. Ponieważ byłoby to sprzeczne z sprawiedliwością Bożą, pomysł o oddzielnych sekcjach w Szeol lub Hades pojawiła się, aby przekazać zasady boskiej sprawiedliwości i przewidzieć los zmarłych w zmartwychwstaniu. Na przykład słowa raj i pierś Abrahama są używane do określenia miejsca, w którym przebywają sprawiedliwi, a słowa Gehenna oznaczają miejsce, w którym przebywają nieprawi. Przypowieść o bogatym człowieku i Łazarzu, zawarta w Łukasza 16, 19, 31, odzwierciedla dominujące żydowskie przekonania o życiu po śmierci w okresie drugiej świątyni i zapowiada sąd ostateczny, kiedy Chrystus powróci, wskrzesiwszy wszystkich zmarłych, aby określić ich wieczne przeznaczenie. Chrześcijańska nauka o zmartwychwstaniu umarłych jest kamieniem węgielnym wiary.
zapewniając, że zarówno sprawiedliwi, jak i niesprawiedliwi zostaną wskrzeszeni, aby doświadczyć oddzielnych, wiecznych rezultatów, jak to szczegółowo opisano w Objawieniu 20, 15 i Danielie 12. Sprawiedliwi wznoszą się do życia wiecznego w nowych niebiosach i nowej ziemi, podczas gdy nieprawi staną się w obliczu wiecznego hańby i zostaną wrzuceni do jeziora ognia. Biblijna opowieść podkreśla, że aby zmartwychwstać zmarłych, potrzebna była moc zdolna do pokonania sił śmierci. Jezus Chrystus jest ogłaszany jako ten, który zwyciężył śmierć w Hadesie, dając nadzieję życia wiecznego. Jego spadanie do Hadesu nie było tylko doświadczeniem śmierci, ale przemianą królestwa śmiertelności. Znaczenie śmierci jest pokazane przez panowanie nad nią Chrystusa, jak widać w Efezjan 4:9, gdzie Jezus zstąpił do najniższych części ziemi, symbolizując swoje zwycięstwo nad śmiercią na duchowym poziomie. Misja Jezusa do Hadesu jest postrzegana jako akt przewidziany przez Boga, aby osłabić siły zła i uwolnić tych, którzy są uwięzieni przez grzech i śmierć. W Izajasza 61 werset 1 odbija się z tą misją mesjańską, gdzie namaszczony ogłasza wolność dla jeńców i wyzwolenie dla uciskanych. Zwycięstwo Jezusa nad Hadesem ma znaczące implikacje, co oznacza, że odkupienie przekracza to fizyczne życie i zapewnia trwałą wolność duchową. To wyzwolenie rozpoczyna nową erę nadziei i potencjału dla całego stworzenia. Odkupienie osiągnięte przez Jezusa Chrystusa jest przedstawiane jako wolność, która przekracza granice życia i śmierci, rozciągając się na cały wszechświat. Ta wszechogarniająca wolność uwalnia całe stworzenie z więzów grzechu i śmierci, wskazując na powszechne przywrócenie, które obejmuje zarówno widoczne, jak i ukryte aspekty. Zbawienie, które Chrystus daje, oznacza, że Jego zbawicielska siła przenika głębokość śmierci i dalej, zmieniając granice między życiem a śmiercią i ustanawiając nowy poziom istnienia, gdzie śmierć jest tylko początkiem nowego życia. Tymczasowy pobyt Jezusa w Szeolu było kluczowe dla wielkiego planu Bożego zbawienia, wpływając zarówno na żywych, jak i umarłych. Od Jego zstąpienia do zmartwychwstania. Przełomowy arc biblijnej historii podkreśla znaczenie sprawiedliwości i sukcesu dla nas. Służy jako silne przypomnienie o nadziei w zmartwychwstaniu i życiu wiecznym. Triumf Chrystusa nad śmiercią jest historycznym i przemieniającym wydarzeniem, które potwierdza, że Ewangelia jest dobrą nowiną nie tylko dla tego ziemskiego życia, ale także obietnicą wiecznej nadziei. Biblia gwarantuje nam, że śmierć jest przeciwnikiem pokonanym przez Chrystusa, dając nam radykalną nadzieję i głębokie zapewnienie, że w Jezusie nasze istnienie przewyższa śmierć i pogłębia się w wieczność. Zstąpiwszy z martwych, Jezus nie tylko zwyciężył śmierć, ale także utorował drogę do życia wiecznego. Odnowa stosunku człowieka do Boga następuje, gdy ufa się Jemu, gdyż śmierć staje się nie końcem, ale bramą do życia wiecznego. Księga do Efezjan 4:8 pokazuje, że po wniebowstąpieniu do nieba Jezus uwolnił niewolników i dawał dary ludziom, co stanowi przejście z fizycznego do duchowego i zdolność do nadawania jego naśladowcom boskich zdolności. Wzniesienie Jezusa jest zgodne z proroctwem z Psalmu 68:18. Duchowe dary przekazane przez Jezusa wzbogacają Kościół, czyniąc go bardziej żywym i skutecznym w realizacji jego duchowego celu. Wybranie przez Jezusa niewolników jest monumentalnym zwycięstwem, w którym doprowadził do nieba liczne więźniowe duchy, jak opisano w Psalmie 68:18. To wyzwolenie z więzów śmierci i przyznanie wiecznej wolności w niebie jest przykładem jego bezkonkurencyjnej mocy odkupienia. Misja Jezusa wykracza poza jego fizyczną śmierć, ujawniając wyższy cel, który wykracza poza jego śmierć i zmartwychwstanie. Działał również jako wyzwalacz, który wybawił duszę z panowania Szeolu. Wniebowstąpienie Jezusa do nieba przekracza zwykły powrót do niebiańskiego tronu. Jest nadprzyrodzeniem, które zmienia duchową rzeczywistość dla całej ludzkości. Jego trwające wzniesienie reprezentuje boskie działanie, które wpływa zarówno na niebo, jak i na ziemię.
wskazując, że ostatecznie zwyciężył grzech, śmierć i diabła, naszych najbardziej groźnych przeciwników. Wniebowstąpienie Jezusa potwierdza Jego suwerenność i nadaje wiernym wywyższony status duchowy. Pod panowaniem Chrystusa mamy pewność, że będziemy bezpieczni w duchowej sferze, że otrzymajemy ochronę i siłę od Ducha. W liście do Efezjan, rozdział 1, wersety 21 i 22 podkreślają, że Jezus zasiada po prawicy Boga, wyżej wszelkiej władzy i władzy. Stale wstawia się za nami i rozdziela dary Boże. Te duchowe dary są udzielane z określonym celem, aby wyposażyć każdego wierzącego w służbę i budować wspólnotę kościelną. Boski cel darów Ducha jest ukazywanie trwałej i aktywnej obecności Chrystusa na ziemi, umacniając ciało Chrystusa i umożliwiając Mu wypełnienie swojej misji tutaj, po triumfie Chrystusa nad śmiercią. Kościół nie tylko korzysta z Jego odkupienia, ale także aktywnie uczestniczy w trwającym dziele zbawienia. Dzięki darom uzyskanym przez Jego ukrzyżowanie i zmartwychwstanie, jesteśmy powołani, aby stać się narzędziami łaski Bożej i rozszerzać Jego Królestwo poprzez nasze życie i służbę. Księga Efezjan 4:8 nie tylko świętuje chwalebny powrót Jezusa do życia i Jego wniebowstąpienie do niebios, ale także podkreśla głęboki wpływ tych wydarzeń na nasze własne życie i pracę, uświadamiając sobie, że odgrywamy ważną rolę w Bożym planie. Mamy pewność, że przez Chrystusa otrzymaliśmy niebiańskie wsparcie. Ten werset podkreślał, że ta sama moc, która wskrzesiła Jezusa, działa w nas, dając nam siłę, abyśmy mogli wypełnić nasze boskie powołanie. Działanie Jezusa w nas jest siłą przemieniającą, wzmacniającą nasze zaangażowanie w cele niebiańskie i zachęcającą nas do wytrwałości w naszej misji na ziemi. Siła, która daje nam siłę, abyśmy rozwijali się w życiu i kontynuowali misję Chrystusa na ziemi, ma wielkie znaczenie, zarówno indywidualnie, jak i zbiorowo. Ten transfer siły pozwala nam przezwyciężyć ograniczenia i wykonywać działania, które demonstrują Królestwo Boże. Zaangażowanie się w tę boską energię inicjuje potężny cykl odkupienia i wzmocnienia. Ten ciągły proces prowadzi do urzeczywistnienia Królestwa Bożego na ziemi, tak jak w niebie, wspierając żywotność i znaczące zaangażowanie wspólnoty chrześcijańskiej w dzisiejszym świecie. Triumf Jezusa przekracza fizyczne i czasowe. Przenika wszelkie elementy wszechświata w każdym czasie, obejmując aspekty duchowe, fizyczne i eschatologiczne. Zwycięstwo Chrystusa wykracza poza osobiste osiągnięcia. Stanowi monumentalne dzieło, które wpływa na duchową sferę i rekonfiguruje samą duchową rzeczywistość. Jezus, wstępując do śmierci i wkrótce zmartwychwstając, okazał ogromną moc i boski autorytet, okazując, że jest potężniejszy od śmierci fizycznej i duchowej. Poszukiwanie sensu i celu w tym świecie, zmartwychwstanie Jezusa zmieniło starożytne rozumienie śmierci i życia po śmierci, przedstawiając nową perspektywę życia wiecznego. Przekładając tę narrację, Jezus daje nam nowy sposób myślenia o życiu i śmierci, zmieniając nasze postrzeganie i tęsknotę za wiecznością. Jezus nie tylko ucieleśnia oczekiwanego Mesjasza, ale także objawia się jako najbardziej doskonałe ucieleśnienie miłości i współczucia Boga. Jako pośrednik między ludzkością a boskością. Jest jedynym sposobem, przez który możemy połączyć się z Bogiem poprzez Jego ofiarę. Całkowite zwycięstwo Chrystusa nad grzechem i śmiercią podkreśla całość Jego odkupienia i wiecznego panowania. To zwycięstwo gwarantuje, że miłosierdzie Boże obejmuje wszystkie aspekty ludzkiej egzystencji. Takie nauki są niezbędne do naszej wiary w Chrystusa, zapewniając pewność i pewność Jego suwerenności nad życiem i śmiercią. Zwycięstwo nad śmiercią oznacza pokonanie wszelkiego oddzielenia od Boga, zapewniając nam wieczną jedność z Nim. Ta więź obiecuje nie tylko życie po śmierci, ale wpływa również na nasze codzienne poszukiwania sensu i celu w tym świecie. Koncepcja duchowego dobrego samopoczucia jest głęboko powiązana z obietnicą zmartwychwstania, które zmienia nasze spojrzenie na życie i nadzieję, nie skupiając się na śmierci. Ta zmiana perspektywy nie tylko wpływa na naszą przyszłość, ale wpływa również na sposób, w jaki żyjemy dzisiaj, inspirując nas do pozostania niezachwianymi w naszej wierze i służąc jako duchowy kotwicza w codziennym życiu.
Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa służy jako przewodnia dla naszych wyborów moralnych i interakcji ze światem wokół nas, integrując nas w wznoszącą się ścieżkę życia. Triumf nad śmiercią i obietnica zmartwychwstania oznaczały nadejście nowej ery, w której śmierć nie będzie już panować nad życiem. Narracja o stworzeniu wszechświata wprowadza kosmos, w którym jest wrodzone życie wieczne, prowadząc do ponownego wyobrażenia sobie samej egzystencji. To zwycięstwo wpływa nie tylko na nasze postrzeganie czasów ostatecznych, ale także kształtuje nasze moralne i etyczne zachowania zgodnie z naukami biblijnymi. Te podstawowe wyniki wskazują, jak powinniśmy się zachowywać, przygotowując się do przyszłego zmartwychwstania. Jesteśmy wezwani do życia tak, jakbyśmy już doświadczyli zmartwychwstania, ucieleśniając nadzieję i przemianę, jaką reprezentuje w naszym codziennym życiu. Nauki Chrystusa, obejmujące sprawiedliwość, miłosierdzie i współczucie, zapewnienie zmartwychwstania jest siłą napędową, która napędza nas do zachowania się moralnie, gdyż zachęca nas do życia w sposób, który odzwierciedla nasze przeznaczenie na wieczność. Ludzie nie żyją moralnie z obawy przed karą, lecz raczej z ufności w zmartwychwstanie i życie wieczne. Kontynuacja dzieła zbawienia Jezusa po śmierci stawia wyzwania i poszerza nasze zrozumienie zbawienia. To dzieło uzdrawiania obejmuje wszystko. Wpływa na każdego człowieka i całe stworzenie. Przekracza czas i obejmuje tych, którzy zginęli przed i po przyjściu Chrystusa na ziemię. Nieodległy zakres zbawienia Jezusa sprawiał, że Ewangelia jest znacząca dla wszystkich w każdej epoce. Dzięki rozszerzonemu spojrzeniu na zbawienie łaska Boża może sięgać nawet do osób uznanych za niedostępne, w tym do tych, którzy są oddaleni duchowo i historycznie. Rozszerza zasięg Ewangelii i pokazuje jej uniwersalną, ponadczasową atrakcyjność. Ewangelia jest przesłaniem nadziei dla każdego człowieka, niezależnie od jego przeszłych, obecnych czy przyszłych okoliczności. Powszechne odkupienie leży u podstaw nauk Chrystusa. Boska łaska, która twierdzi, że jest darem niezasłużonym od Chrystusa, nieograniczonym przez czas ani miejsce. Łaska zapewnia zbawienie jako dar, darmową ofiarę, która nie może być uzyskana przez zasługi i nie ma ograniczeń. Efezjan 2:8. Te nauki pomagają nam głębiej zrozumieć ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Jezusa i inspirują nas do życia według tej przemieniającej prawdy. Życie w sposób, który szanuje Boga i orędzie Chrystusa, jest zaproszeniem do włączenia w każdą stronę naszego życia wzajemnego poglądu na zmartwychwstanie. Zachęcamy nie tylko do doceniania zmartwychwstania, ale także do aktywnego ucieleśnienia go, ukazując nowe życie w każdym aspekcie codziennych czynów. Ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Chrystusa inspiruje nas do pełnego życia, w którym rzeczywistość zmartwychwstania przenika zarówno naszą osobistą wiarę, jak i nasze publiczne świadectwo. Po śmierci Jezus głosił, obiecując triumf i obdarzając wszystkim łaską Bożą. W modlitwie zbliżamy się do Ojca Niebieskiego z pokorą i szacunkiem, uznając, że ma On władzę nad życiem i śmiercią. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. W końcu, przez swego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, Bóg ujawnił zagadki wieczności i zbawienia. Rozważamy nauki apostoła Piotra, który ogłosił prawdziwość zmartwychwstania Jezusa i Jego zwycięstwo nad śmiercią. Dzieje 2:31. Przyjmujemy tę prawdę, ponieważ daje nam nadzieję i pewność zwycięstwa poprzez wiarę w Chrystusa. Dziękujemy Bogu za plan odkupienia, który obowiązuje od założenia świata. Wstawiamy się za tymi, którzy jeszcze nie przyjęli daru zbawienia, aby ich serca zostały dotknięte Duchem Bożym i aby zrozumieli głęboką miłość i przemieniającą moc ofiary Chrystusa. Niech będą poprowadzeni z ciemności do Jego cudownego światła. Wyrażamy wdzięczność za błogosławioną nadzieję zmartwychwstania i z niecierpliwością oczekujemy dnia, w którym zmartwychwstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Do tego czasu niech trwają w nas pewność wiary, rozkwitają w miłości i niezachwiane nadzieje. W wszechmogącym imieniu Jezusa modlimy się. Amen. Nie zapomnij dać like, podzielić się filmem i subskrybować kanał. Do następnego razu.